Biorąc pod uwagę te wszystkie uwarunkowania dotyczące wypowiedzenia umowy sponsorskiej bez podania żadnej przyczyny, te wszystkie post factum yy, uzasadnienia, proszę Państwa, yy, dotyczące rzekomej przyczyny wypowiedzenia tej umowy, ja to w ogóle traktuję jako, jako yy, próbę dorabiania ideologii do, yy, do powodów wypowiedzenia, yy, wypowiedzenia tej umowy sponsorskiej. Ja nie znam tych powodów, yy, a, a nie jestem na taki lotny i taki inteligentny, żeby, żeby pospekulować, jaki, jaki to, jaki to mia-, jakie to miało źródło. To po pierwsze, czyli biorąc pod uwagę tą sytuację, którą w tej chwili posiadamy i te uwarunkowania, w których jest, jesteśmy, yy, zabezpieczając tak jakby możliwość funkcjonowania tego yy, klubu w tych warunkach, które w tej chwili mamy, yy, klub złożył wniosek o upadłość z możliwością zawarcia układu. Tutaj, jeśli chodzi o szczegóły, po to dzisiaj zaprosiłem y, pana mecenasa Jaworskiego, żeby w tym zakresie, jeśli chodzi o procedurę i tak dalej, i tak dalej, żeby, żeby mógł Państwu odpowiedzieć na, na Wasze wątpliwości. Tak naprawdę to jest, to była dla nas jedyne wyjście z tej sytuacji racjonalne, które w moim, za, moim zamiarze ma co najmniej dać nam możliwość funkcjonowania do czerwca tego klubu. Oddaję głos.
Panie prezesie, ja jedno pytanie odnośnie tego wniosku. A nie boi się pan, że teraz będzie trudniej rozmawiać ze sponsorami ewentualnymi, potencjalnymi, bo dwa razy się sponsor chyba zastanowi, czy wkładać pieniądze w klub, który ogłosił, wnioskuje o upadłość.
Panie redaktorze, ja tak naprawdę to, wie pan, ja, ja całe życie swoje zawodowe spędziłem w biznesie i zapewniam pana, że nie jest to powód, którego, który potencjalny sponsor albo taki podmiot, którego oczekujemy, czyli inwestor, skłoniłoby go do odstąpienia od rozmów o do, przystąpieniu do klubu w for-, formie sponsoringu albo w formie inwestowania, w formie właścicielstwa. Nie, nie obawiam się tego. Dobre informacje są takie, że yy, posiadam, posiadam sponsora, który, posiadam podmiot, który zainteresowany jest nie tyle sponsoringiem klubu, tylko inwestowaniem w klub. Jest interesow-, jest zainteresowany mm, Zainwestowaniem w klub na poziomie właścicielskim. Oczywiście w tej chwili pozostaje pytanie, nie będzie wiecznie czekał, jakie, jakie, jak jest przygotowane do tego miasto. Myślę, a nawet jestem przekonany, że po obecnych wyborach i ukonstytuowaniu się Rady Miasta tak strategiczna sprawa dotycząca powołania spółki akcyjnej piłkarskiej, którą chciałbym dzisiaj Państwu, którą w dniu dzisiejszym chciałbym Państwu oświadczyć, że rozpoczynamy procedurę powołania tej spółki akcyjnej dla Stomilu Olsztyn. Oczywiście nie jestem w stanie, klub nie jest w stanie tego zrobić bez, bez wsparcia i bez przychylnej ścieżki miasta. Myślę tutaj o Radzie Miasta. Ja jestem głęboko przekonany, że, że Stomil Olsztyn i profesjonalny klub piłkarski jest to ważna rzecz dla tego miasta, równie ważna jak innego rodzaju obowiązki, które spoczywają na samorządzie lokalnym.